Witam, dzień dobry. Karty na 19 grudnia. Karty na 19 dzisiaj robimy. Wszystkiego dobrego, jeżeli macie urodziny. <clears throat> Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Karty na 19. No to zobaczymy, co tu jutro może się wydarzyć. Zobaczymy, moi drodzy, praca jutro. Dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie. Rezultat dnia. Wasza rola. Zdrowie. Cóż wy macie w głowie? Miłość. Co w miłości? Wiadomość z góry. Wiadomość z góry dla Was. No co przy pracy? Zobaczmy. Oj, moi drodzy, po pierwsze karty mówią, że karty mi tak pokazują jakby zakończenie już roku. Tak jakby wszyscy czuli, że nie wiem, ten rok był różny, bo ta karta mówi o tym, że się bardzo dużo działo, natomiast moim zdaniem już przychodzi spokój. Większość może być tak, że już się idzie na wolne osób, bo karty tak pokazują, że tak jakby część osób już jest na wolnym, część osób już przebywa z rodzinami. Wy też już może być tak, że wzięliście wcześniej wolne. Tak pokazuje karta. Raczej spokój, stagnacja. Nawet taka bym powiedziała, że chyba lepsza atmosfera tu panuje, jeżeli chodzi o pracę. Tak jakby mogą być załagodzone jakieś konflikty. Naprawdę tu tak jakby zmierza to do jakiegoś końca, jest pokazane, że dużo rzeczy, dużo się działo, ale tak jakby jest koniec już. Ale to może się jak najbardziej, jeżeli chodzi o pracę, wiązać po prostu z tym końcem roku. Dlaczego tak? Niektórzy pójdą w inną współpracę na pewno w przyszłym roku, karty pokazują, że cieszą się, że kończy się ten rok w przyszłym roku, albo już mają nową pracę, albo nawet szykują się do zmiany pracy. W ogóle karty pokazują, że tak jakby dobrze, że już te wolne będzie. Jakby 2 dni tu się pokazuje, że jeszcze 2 dni. Jutro jest co? Dzisiaj jest środa, czwartek, piątek. No tak, właściwie to 2 dni. Co niektórym to chyba zostały tylko 2 dni, a niektórzy są już na wolnym z rodziną, karty pokazują. Co przy domu? Jeszcze tylko pojadę tu, jeszcze kupię tamto, jeszcze zrobię to. Dużo, dużo, dużo. Niektórzy na pewno zmieniają jakieś rzeczy. Ja nie wiem, czy wyrzucają jakieś stare rzeczy, szykują się do świąt, coś tak jakby robili więcej, bo karty pokazują też zmiany. Przy domu są zmiany.
No, czyli może być taka sytuacja, że stroimy, robimy coś, ale też przy okazji wymieniamy tak jakby sprzęty. Coś takiego. Tu jeszcze muszę polecieć, tam coś jeszcze muszę zrobić. Raczej karty pokazują, że w drodze cały czas. Przy domu to tak jakbyście jeszcze musieli dużo jakichś rzeczy zrobić. Wcześniej nie było na to pieniędzy, też karty pokazują. Wcześniej nie było, było mi szkoda na to pieniędzy, no ale teraz trzeba to kupić, bo święta, bo żeby na święta to było. Niektórzy będą się zastanawiać, czy zaprosić teściową na święta, tak mi się <laughs> wydaje, to jest starsza kobieta, ale no matkę to może nie, ale tutaj niektórzy się będą zastanawiali, czy zaprosić teściową, czy nie zaprosić, coś takiego się tutaj pokazuje. No mnie podejrzewa, że czy zaprosić mamę swoją, ale teściową to już wiecie, można się zastanawiać. Co przyjdzie nieoczekiwanie jutro? A wy się zestresujecie jutro czymś. Jeżeli jesteście w parze, to karty pokazują, że czegoś mężczyzna nie będzie chciał na przykład zrobić, a wy będziecie chciały, żeby on to zrobił i koniec, słuchajcie. I tu będziecie w stresie. Nie mam tutaj kłótni, ale tak jakby mężczyzna się na coś nie zgadza. To przyjdzie nieoczekiwanie. Ale też może jakaś inna sytuacja. Co przyjdzie nieoczekiwanie. Możecie się martwić tym, że ktoś się nie odzywa. Jakaś osoba od serca, że się nie odzywa, albo że nie wykazała się, albo że nie zrobiła czegoś, a wy na to cały czas czekacie. Jaki rezultat dnia? Bajka tu się pokazuje. Mimo wszystko gdzieś tam czujecie, że idziecie w dobrym kierunku, że robicie coś dla domu, dla rodziny, dla szczęścia. Nie ma tutaj niczego złego. Może nawet ta karta pokazywać, że uda Wam się przy tym całym, na przykład tutaj ruchu, bo tu się pokazuje, że jeszcze pojadę, jeszcze zrobię i tak dalej. Karty mówią, że może się udać Wam przeoszczędzić. Czyli na przykład jeżeli będziecie wymieniać nawet jeszcze coś w ostatniej chwili, to karty mówią o tym, że albo się załapiecie na jakąś większą promocję, albo uda Wam się nie wydać, tak? Przeznaczyliście na tą 1000 zł, się okazało, że kurczę, zapłaciliście 700 tylko. Coś takiego mi się tutaj pokazuje, taki rezultat dnia. Jakby pieniądze się mimo wszystko zgadzają Wam. Dlaczego? Bo jesteście spełnieni, a z drugiej strony postawiliście na swoim. Czyli być może kupiliście to, co chcieliście kupić i jesteście z tego powodu spełnieni. W ogóle jest bardzo dużo radości jako rezultat dnia jutro. Bardzo taki dobry uważam, że to będzie dla Was dzień. Jaka Wasza rola?
Niczego nie róbcie na siłę, karty mówią. Tu bardziej chodzi o jakieś sytuacje, że jeżeli czynniki zewnętrzne wpływają na jakieś wasze decyzje. Macie do podjęcia jutro, ale nie jakieś decyzje życiowe. Tu karty pokazują, że jeżeli na przykład nie zdążyliście czegoś zrobić, albo nie mogliście czegoś zrobić, bo coś tam, gdzieś tam, bo nie zdążyliście, bo już nie dacie rady, to karty mówią, że raczej to wam wyjdzie na dobre w przyszłości. To jakieś działania, które na przykład są niepodjęte, jaka wasza rola, nie szarpcie się. Jeżeli coś zostaje zablokowane, karty pokazują, tak? Jeżeli coś zostało zablokowane, czy przychodzą jakieś czynniki zewnętrzne, że nie mogliście czegoś zrobić. Bo czekacie na przykład na jakieś pismo i cały czas czekacie i myślicie sobie, Matko Boska, czemu ono nie przychodzi? I w końcu dzwonicie gdzieś i pytacie, kiedy wam przyjdzie ta odpowiedź i tak dalej, bo złożyliście jakieś papiery, dokumenty. I ktoś tam wam mówi, że no nie, jeszcze to się nie dzieje, sprawa jest w toku czy cokolwiek. To tutaj nie szarpcie się absolutnie, bo tu karta mówi o tym, że ta karta zawsze mówi o tym, że jest pustka i cisza w jakichś kwestiach, tak? Ale to... Jak to powiedzieć? Czekajcie. <laughs> Ale to, że jest ta pustka i cisza, to tak jakby wam się wydaje, że wy może stracicie, bo czekacie na coś, tak? I to przyjdzie później, to wy nie będziecie zadowoleni. Nie, właśnie ta karta mówi o tym, że będziesz bardziej zadowolony, bo może bardziej korzystne będą jakieś decyzje, może bardziej korzystniej coś do ciebie przyjdzie jakby w przyszłości, także nie szarpcie się. Jeżeli nie udało wam się czegoś kupić, czegoś zrobić, czegoś zorganizować, to karty mówią, na dobre ci to wyjdzie. Jaka wasza rola? I nie kłóćcie się przy domu o jakieś rzeczy. Karty pokazują, tak? Jeżeli ktoś czegoś nie zrobił, albo nie zdążył zrobić, albo i wy jesteście przez to, że nie wiem, córka obiecała, że zrobi to czy tamto jeszcze przed świętami, tego nie zrobiła, to karty mówią, słuchaj, chcieliście kupić na przykład w ostatniej chwili to czy tamto, a nie da się tego kupić, bo ona nie przyjedzie, ta córka, czy cokolwiek, tak wiecie, podaję takie przykładowe sytuacje. To karty pokazują, że miała wam na przykład kupić telewizor, <laughs> powiedzmy. Okazuje się, że tego telewizora nie kupiła i już nie zdąży go kupić. I tu ta karta pokazuje, że wyjdzie wam to na zdrowie, bo może podejmiecie lepszą decyzję, kupicie lepszy sprzęt po nowym roku, tak? To taka przykładowa sytuacja. W zdrowiu zobaczmy co. Hu, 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 hu. Ja wam powiem teraz tak. Jeżeli wy macie jakiekolwiek imprezy jeszcze okolicznościowe, wigilie albo coś takiego, to karta, jeżeli chodzi o zdrowie, mówi o tym, żeby nie przesadzić z alkoholem. Dosłownie. Dlatego, że tutaj karty pokazują, że struć się możecie na 2-3 dni nawet.
No tak mi pokazuje ta karta. Żeby w ogóle jakoś raczej być powściągliwym przy trunkach. Może być to imprezowanie tutaj jakieś, wiecie, jakieś wigilie jeszcze zakładowe, coś takiego. Żebyście nie przesadzili. O, a tu kart, no, dokładnie. Albo żeby wam ktoś nie podlewał, bo karty pokazują, że musiałam to dołożyć, bo to było dla mnie niejasne. Bo co niektórzy na przykład mogą myśleć w ten sposób, idę na tą imprezę, fajnie, będzie pyszne pewnie jedzenie i będzie jakieś fajne drinki będą serwować czy cokolwiek, ale tu karty pokazują, że ktoś wam tak jakby mógł polewać w tajemnicy, po cichu dolewać, wiecie. Wy tam już lekko wypijecie coś i tutaj to taka sytuacja bardziej związana jest naprawdę z alkoholem. I druga wersja. To ta karta mi zawsze pokazywała przy chorobie. Jeżeli jesteście przeziębieni, jesteście chorzy, to też ta karta mówi o tym, ty się przypadkiem nie zmuszaj i nie wstawaj do tej pracy, dlatego że ci to na zdrowie nie wyjdzie w kolejnych dniach. Ta karta mi zawsze pokazywała, że jeżeli chorujemy, to mamy zostać w domu. Jeżeli mamy poważniejszą chorobę, to karta ta zawsze mi mówi, że może trzeba nawet miesiąc w domu zostać. I wypadałoby się z tym pogodzić. Ta karta właśnie mówiła mi bardzo często w takich sytuacjach, że ktoś trochę też fiksuje i przesadza z pracą. Ja wiem, że to często jest tak, że pracodawca wymaga. Natomiast ta karta bardzo często mi pokazywała i każdemu to mówiłam, kto mnie pytał o zdrowie. Masz zostać w domu. Jeżeli masz jakieś schorzenie, to nie szarp się, nie idź za wszelką cenę do pracy, tak? Tylko po prostu zostań w domu. Co wy macie w głowie? Zobaczmy, bo się rozgadałam dzisiaj trochę. Macie w głowie chyba jakiegoś mężczyznę, któremu postawiłyście granicę. Jeżeli jesteście mężczyzną, no to karty pokazują, że chcecie jeszcze zadziałać, coś zrobić w stosunku do kobiety, która wam postawiła granicę, dlatego że nagle się coś wydarzyło między wami, tak? I ona się nagle zdenerwowała. Czyli jeżeli wy jesteście kobietą, postawiłyście granice, no to cały czas myślicie o tym mężczyźnie, macie go w głowie, czy on jeszcze zadziała, czy coś zrobi. Chociaż wy zaznaczyłyście poważnie jakieś granice. Z drugiej strony, no mężczyzna się pokazuje, że on by chciał coś zrobić, natomiast boi się tego, że kobieta jest zdenerwowana. Co w miłości? Jutro? Wierzycie w to, że będzie pojednanie, będzie równowaga, że tu coś się uda, że może dostaniecie prezent, ale może też być tak, że wierzycie cały czas w to, że ta osoba jednak zrozumie pewne kwestie. To w miłości. Czekacie tak jakby aż ta wasza osoba, która tu się pokazuje, coś konkretnego zrobi w takiej kwestii pójścia inną drogą. Może z wami właśnie, albo zakończenia jakichś własnych spraw. Jaka wiadomość z góry dla was?
Czad po prostu. Przepiękna. Przepiękne karty, przepiękna wiadomość. Teraz tak, jeżeli wy jesteście w jakiejś znajomości, w jakiejś relacji, gdzie ktoś wam czujecie, że nie do końca ta osoba mówiła wam prawdę, może trochę wam mąciła w głowie, albo sami nie możecie być sobą w tej znajomości i sami ciągle na przykład mówicie, trochę okłamujecie w taki sposób, albo nie mówicie do końca wszystkiego, nie macie szczerości w sobie. To karty mówią w ogóle tak jakby z góry radzą, że przed tobą jest nowy początek i piękna, szczera miłość. Te karty nie mówią o tym, żebyście odeszli od tamtej znajomości albo od myślenia o tej osobie. Natomiast tu karty mówią raczej o tym, że przy was jest jakaś nieskończoność. Przy was pokazuje się nieskończoność. Uwielbiam w ogóle ten symbol. To jest też mój symbol, wiecie? A wy macie w ręku klucz. Jeżeli nie możecie być sobą, albo czujecie, że ta osoba w jakiś sposób nie mówi wam wszystkiego, troszkę manipuluje może, to już nie mówię, że tu są jakieś karty, wiecie, złe bardzo, ale taka, albo wy nie możecie być sobą, albo ta osoba coś nie do końca tak, wiecie, robi, jak należałoby. To te karty nie mówią o tym, żebyście tą znajomość zostawili. Raczej mówi o tym, żeby podjąć działania w związku z tą znajomością. Nie wiem jakie. Natomiast dalej karty mówią o tym, że przed wami tak naprawdę przy nowych początkach jest piękna, szczera miłość. I teraz nie wiem, czy wy tylko tą osobę znacie tam jakoś, rozumiecie? Z widzenia i dopiero to może się zadarzyć, zadziać. Czy to chodzi o to, że faktycznie trzeba coś odstawić, żeby pójść w te nowe początki i mieć piękną, szczerą miłość w przyszłości. Jeżeli ktoś nie jest zainteresowany miłością, bo ma piękny związek, no to karty mówią o tym, że tu na pewno jest pokazany wiadomość z góry. Przed tobą rozwój, przed tobą nowe początki. Nie bój się. Nie bój się, po prostu też karty mówią. Przed tobą lepsze, nowe początki, piękna współpraca. Tak? Tu jest tworzenie, tu jest działanie, tu jest rozwój. Karty mówią, nie bój się. Wszystkiego dobrego. Na 19 pozdrawiam, do usłyszenia.